Cześć, witam na kanale infouprawa. Pytacie o nasiona, nasiona warzyw. Jak je zbierać, które warzywa przeznaczyć na nasiona, jak te nasiona suszyć. No to zaczynamy miniserię. Teraz o nasionach warzyw dyniowatych, takich jak cukinia, kabaczek, dynia, arbuz, to można przestawić mniej, mniej więcej w jedno. O ogórkach, mimo że to też warzywo dyniowate, to będzie osobny odcinek. Będzie również osobno o pomidorach i osobno y, o warzywach, y, no, które nie wiadomo, y, gdzie mają nasiona, takie jak marchewka, brukiew, nie wiem, kapusta, buraki i tak dalej. Będzie więc ciekawie. O godzinie dwunastej był filmik o pomidorach, ale o tym, które pomidory zbierać na nasiona, bo są tam dwie bardzo ciekawe informacje, więc zapraszam do tego filmiku. No i standardowo polecam jeszcze moją książkę infouprawa, jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw i ma status bestsellera. Można ją kupić na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. Teraz skupmy się na warzywach dyniowatych. Mam archiwalne nagrania ze zbiorów, które teraz oglądacie. Zbieramy dojrzałe okazy, już takie starsze, duże. Przykład dynia Hokkaido, która gdy jest dojrzała, no to jest mocno pomarańczowa. Zawsze warto zaznajomić się z daną odmianą, jaki ma kolor, gdy jest dojrzała, co się dzieje, że dane warzywo robi się dojrzałe. Biorąc na przykład dynię. Dynia jest dojrzała, gdy jej ogonek robi się suchy i sztywny, ale tu nie aż tak jest to ważne. No warto po prostu śledzić wzrost owocu, aby zauważyć też moment, gdy dynia już tak dwa tygodnie nie przyrasta na wadze. Też właśnie ważny jest ten kolor dyni. Jeśli dynia właśnie tak zmieni, no to wtedy jest dojrzała, no ale też warto na wszystko patrzeć indywidualnie. Warto też właśnie na temat każdego owocu śledzić ten wzrost, czy to jest dynia, cukinia, patison i tak dalej. No i dobrze, zebraliśmy sobie warzywo. Teraz czas sprawdzić środek. Warzywo rozkrajamy, no i wybieramy nasiona. Nawet jeśli warzywo jest dojrzałe, to puste nasiona też się trafiają. Należy oddzielić puste od pełnych. To bardzo łatwo oddzielić, bo puste nasionko jest po prostu puste w środku i to widać gołym okiem. Ale gdy nie mamy pewności, to możemy sobie na próbę, aby się nauczyć, no z kilkoma nasionami zrobić tak, że otworzymy je, podotykamy. Nasiona, warzywa dyniowate mają mnóstwo nasion. Wiecie, że nie wiem, z jednej dyni będzie załóżmy sto, dwieście, trzysta nasion. I więc możemy sobie kilka przeznaczyć na zmarnowanie, na, wiecie, na, na taką obserwację i tak dalej, żeby podotykać, otworzyć, sprawdzić. No, zresztą też lekki nacisk na nasionko pokaże, czy jest ono pełne, czy puste. Wybieramy te wszystkie nasiona, tak jak widać. Następnie czyścimy je ręcznikiem. U mnie są te na-, nasiona później układane na kartkę, która jest na oknie. No ważne, żeby po prostu było to miejsce no, suche i przewiewne, żeby tam nie padał deszcz i tak dalej. No, suche, przewiewne miejsce. Nasion nie podgrzewamy, to bardzo ważna uwaga. Nasiona muszą wyschnąć same. No i uwaga, bo są różne sposoby. Niektórzy nie czyszczą tych nasion i też jest no, w miarę okej. U nas te nasiona, nasiona są czyszczone. Można też je wypłukać z resztek miąższu wodą.
No i później dać do suszenia. Leżą u mnie one właśnie na tej kartce aż do wyschnięcia. No na początku są, wiecie, nie aż takie suche, później są, później są suche. W międzyczasie nasiona są u mnie też obracane, aby zasuszyły się z obu stron. Nasiona się też, no staram się, żeby się nie stykały i żeby były płasko, nie że jedna na, jedno nasionko na drugim. Potem nasiona wkładane są do woreczków strunowych. To najbardziej polecam, no bo wtedy nie dociera do tych nasion wilgoć, ani choćby powietrze. Nasionka trzymam w miejscu chłodnym i suchym. No i jeszcze jedna uwaga, że no po wysuszeniu też dokładnie widać, które nasiona są pełne, a które puste. No i jeśli chodzi o, o nasiona arbuza, to arbuz ma też różne nasiona, nie tylko czarne, ale choćby białe. I białe też mogą być dojrzałe i ważne, żeby były pełne, a nie puste. Dodatkowe informacje. Warzywa należy zebrać przed przymrozkami. No i jeśli odmiana była F jeden, to warto zastanowić się nad niej zbiorami na, na nasiona. Bo wiecie, ona jest jadalna i tak dalej, wszystko jest ok, ale gdy zbierzemy te nasiona i wysiejemy je, to to już nie będzie na przykład, nie wiem, dynia odmiany A F jeden, tylko to będzie już dynia F dwa. Czyli nie będzie miała swoich już wszystkich tych cech, które były w przypadku nasiona odmiany F jeden. No i nasiona z warzyw F jeden mogą nawet nie zaowocować. Jeszcze co innego jest, jeśli chodzi o zapylenie kontrolowane, bo też jest takie coś. Wiecie, że tu macie sobie jakąś tam dynię, inna jest też innej odmiany dynia czy coś i to się będzie krzyżowało między sobą. I nie tylko dynia z dynią i tak dalej, ale różne warzywa dyniowate mogą się ze, ze sobą pokrzyżować. I tutaj, jeśli byście chcieli zebrać, żeby to była taka sama dynia, mieć pewność po prostu, że wiecie, macie dynię Hokkaido, żeby to była też taka dynia, no to warto zrobić zapylenie kontrolowane, bo też jest właśnie takie coś. No i tutaj fragment z innego filmu, no była już właśnie taka, no aby była właśnie już całość tego, tych zbiorów w jednym filmiku. Niedawno w rozmowie z kolegą usłyszałem, że jego kabaczek w zeszłym roku był bardzo ładny i bardzo smaczny, a w tym roku ma zupełnie inny kształt. Jak to w ogóle możliwe, jeśli kolega zbierał nasiona właśnie z tego ładnego kabaczka? W tym filmie poruszymy kilka tematów związanych z nasionami. Warzywa dyniowate bardzo lubią się krzyżować. Inne warzywa też się krzyżują, ale tutaj chcę powiedzieć o dyniowatych. Te warzywa mają kwiaty męskie i żeńskie. Pod żeńskimi znajduje się zalążek owocu. Jeśli pyłek z kwiatu męskiego trafi do kwiatu żeńskiego, to wtedy zacznie rosnąć przykładowo taka dynia. Niekoniecznie do zapylenia kwiatu żeńskiego dyni potrzeba męskiego z dyni. Można użyć na przykład z kabaczka, cukinii, patisona, tykwy czy Jednak wtedy będzie to jeszcze takie same warzywo. Wiele osób myli się w tym temacie. Miałem już sytuację na konkursie, że nie uznano wyniku mojego widza, ponieważ kabaczek skrzyżował mu się z dynią. Powstał taki kabaczek z pomarańczowym zabarwieniem. To już nie był kabaczek, ale kabaczek skrzyżowany z dynią. Jak do tego doszło? Jakaś pszczółka, trzmiel była sobie na kwiatku męskim dyni, potem na kwiatku żeńskim kabaczka. Dzięki temu kabaczek dostał jakiś cech z dyni. Tutaj ważne, tych cech nie było w pierwszym roku uprawy. Tutaj dam przykład. W dwa tysiące dwudziestym roku tak się stało, że kabaczek został zapylony przez dynię. Ten kabaczek sobie rósł, ale to był dalej taki sam kabaczek. Dalej taki sam. Dopiero gdy zbierzemy nasiona z tego kabaczka zapylonego przez kwiat dyni i wysiejemy te nasiona, to otrzymamy kabaczek skrzyżowany z dynią. Czyli w roku, gdy doszło do zapylenia, uzyskamy takiego samego kabaczka jak zawsze, a dopiero w następnym uzyskamy krzyżówkę. Uwaga, bo to samo tyczy się też tego samego warzywa zapylonego przez takie samo warzywo, czyli no, dynia A zapylona przez dynię B, ogórek A zapylony przez ogórek A B i tak dalej. Teraz o zapylaniu. Można ręcznie za pomocą pędzelka zapylać w ciągu dnia żeńskie kwiaty męskim pyłkiem. Kręcimy jednym pędzelkiem najpierw w kwiatku męskim, nie ma on zalążka owocu, a później w żeńskim. Inny sposób to oderwać kwiat męski, usunąć płatki i resztą posmarować po żeńskim. Ja stosuję właśnie ten sposób. Co więc zrobić, jeśli chcemy w przyszłym roku uzyskać taką samą odmianę? Należy wykonać tak zwane zapylenie kontrolowane, czyli tak samo robimy, jak teraz powiedziałem o tym zapyleniu, ale dodatkowo nie pozwalamy, aby coś dostało się do kwiatka. Kwiatek żeński odmiany A musi zostać zapylony przez pyłek z kwiatu męskiego odmiany A. No na przykład dyni odmiany A przez kwiata męskiego dyni odmiany A. Kwiatki zwykle otwierają się rano, więc najlepiej poprzedniego dnia, przed tym, gdy kwiaty mają już się pierwszy raz otworzyć, zamknąć kwiaty, to znaczy one się jeszcze nie otworzą, ale wiecie, o co chodzi, że już, już nie pozwolić im się samodzielnie otworzyć. I robimy to na przykład poprzez związanie ich sznurkiem. Potem, gdy już widzimy, że kwiaty się otworzą, to wtedy no, należy odwiązać te kwiaty, szybko zapylić i zamknąć kwiat żeński, tak aby inny pyłek się nie dostał. Mam nadzieję, że jakoś to wytłumaczyłem, chociaż może trochę to zagmatwanie powiedziałem. No po, po prostu ja wiążę sznurek, sznurkiem kwiat męski, który się jeszcze nie otworzył, kwiat, czy tam parę kwiatków męskich, bo no, jed, jeden powinien wystarczyć, ale no, czasami, gdy, gdy mam właśnie w uprawie warzyw gigantów, no to wolę sobie tam kilka zwią- związać, żeby tego pyłku było więcej, ale jeden bez, bez, bez problemu powinien wystarczyć na zapylenie jednego albo i więcej tych kwiatów żeńskich. No więc sobie to wiążę, ten męski i żeński, tak żeby nic wcześniej się tam nie dostało, bo to jest ważne, żeby nic, żaden owad, żadna ta pszczółka, nie wiem, trzmiel nie dostały się do kwiatku, bo mogłyby to y, przenieść, bo może były wcześniej na innym kwiatku, no i to już ten pyłek może y, sprawić, że to nie będzie to samo warzywo.
Dziękuję Wam teraz bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że to rozjaśniłem. Też zadawajcie pytania, postaram się odpisać. Zapraszam standardowo do zakupu mojej książki, do oceny tego filmu, do subskrybowania kanału Infouprawa. Napiszcie, jeśli Wy jakoś inaczej zbieracie swoje nasiona i tak dalej. Też jestem tego bardzo ciekawy, bo tak jak mówię, są różne spo-, sposoby i kilka sposobów no, prowadzi do jednego, żeby te nasiona były na rok przyszły, za dwa lata, za trzy lata. Jeśli będziemy je dobrze przechowywali, no to nadadzą się na, na no dobre, dobre kilka lat też w zależności od warzyw, bo jedne mają nasiona, które wiecie, bardzo szybko tracą kiełkowalność. Natomiast z warzywami dy-, dyniowatymi jest tak, że, że bez problemu bardzo długo będą miały tą, te właściwości kiełkowania. Zawsze jeśli mamy, jesteśmy niepewni, to też można zrobić podkiełkowanie, podkiełkować te nasiona, o czym też było na innych filmach, więc tutaj już nie przedłużam. Dziękuję za uwagę jeszcze raz i pozdrawiam.